Karty tarota.
Świetnie.
Używasz, czy potem?
Może potem?
Okej.
Ostatnio to się źle skończyło.
Okay. Wiem, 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 pamiętam.
Pamiętasz? To dobrze. Tak samo używanie tej małpie ręki źle się kończy. Tylko dla mnie.
Dla ciebie nawet Shade źle się kończy.
Ty, jak kość schowano, po.
Hm. Dla ciebie nawet yy, Shade się...
Ej, nie mogę jej podnieść, co jest? Spróbuję ją podnieść.
No nie, no bez kości...
No, co jest? To jest na pewno kość? To nie jest kość, co jest? Ej, to...
Nie, to jest... To jest czacha. To jest czacha, tylko ona spadła.
Jak spadła?
No nie. Obrócona jest, do góry, że oczy i zęby są w dół.
Ale zrobiłem zdjęcie i nie zaliczyło, co jest?
LOL? Szukamy dalej.
No ale to jest kość, ewidentnie.
No jest, tak.
Co jest, kurde?
Pnij cztery stopnie.
No właśnie, w ogóle gdzieś telefon był. Chyba tutaj. Żądam reklamacji. Co to ma być?
No, szkoda, że kości nie będziemy mieli.
Ej no.
No razem to tak trochę nie.
No daj mi tą kość, kurwa. Mm. Spamuję to E wszędzie, żeby ją tylko podnieść i się nie da. M F pięć.
Gdzie?
Na górze.
Aha.
Tutaj. Od razu na prawo.
Dobra, idę. O, kubkiem rzucił przede mną.
Hmm.
Kubkiem wrzucił, ale nie mam ten, no chyba nie działa. No bo już jestem. Jeden stopień. Cztery, na łóżku ile? Cztery i pół. Dwa, osiem. Mhm.
No, byś coś zrobił teraz, no kolego, no.
Hm.
Kolego sympatyczny.
Zdjęcie ducha, mikrofonu i ucieknięć.
Ja pierdzielę, nie to. Radio mi włączył.
No to... Mhm, no tego nie chcieliśmy.
Drzwiami któryś mi... Którymi drzwiami się bawisz? On się gdzieś drzwiami bawił.
Hmm, to, to są źle ustawione.
Jest ta M F K.
Hello?
Hello?
You're here?
Here?
Here? You're alone?
Hello?
Alone? Hello?
Drzwi, drzwi.
Nie wiem, które.
Te.
Mhm.
No nie świeć mi na nie.
No sorry, sorry, sorry. No, nie będzie.
No chyba nie ma. Ja to zostawiam tu na wszelki.
No.
Teraz to obok. Dobra, nie ma.
Hello?
Hello?
You're here?
Here?
No jak ci zamyka drzwi przed ryjem, to na pewno jest here.
No dobra, ale na mikrofony tym nie gadam. Jest jeden przecinek cztery decybela. Ale było dziesięć decybeli i... Zaliczyło w ogóle? No zaliczyło przecież, kurwa, na chuj to trzymam. No nie powiedział nic. Frankowo mnie...
Jest tu Spirit Box? Jest.
Uh-huh, uh-huh.
Are you here? Spirit Box.
Już?
Tak. Hi, daddy. Owu? Where are you, sugar? A, teraz się nie odzywa, jest shy. Wdepnął w sól.
Quincy, Spirit i Wraith.
Wdepnął w sól.
Dobrze, ale... Ale no, kurde...
Wraith to nie jest.
Okej. Dobra. Wraith to nie jest.
O kurwa. To jest hunt.
Wiem, umarłem. Straciłem itemy. Fuck! Nie, moje pieniądze!
Spokojnie, uratuję cię. Znaczy... Def.
Tak, kartami spróbujesz?
Mhm.
O, zobaczymy.
Eee, nie! <laughs>
Też umarłeś?
Kurwa.
Co?
Miałem wskrzeszenie, zmieniło się.
Nie. Już nie będzie.
Come on, dawaj. Ostatnia karta. Jebany głupiec.
Hmm, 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 hmm. Tylko wlazłem na górę, od razu był hunt, nie? Zobacz, poczuł krucyfiksa i zaczął się hunt, nie?
Puta madre. Chyba mu wzywałem matkę, ale nie jestem pewien. Dobrze, żeś kruca przyniósł. Mhm. Dzięki. Sprzyda mi się.
No to by się przyda, tak? W jakim, w jakim celu?
Nie, może przeżyję. Słyszę, jak się bawi drzwiami. Jak mu za chwilę kopę zajebie. Mhm, ma przejebane.
He?
No hej.
No hej.
Gdzie jest ten pieprzony Spirit Box? Where are you?
Tak, umarłem.
Gracie jeszcze, czy
Come, fight me, bitch.
Mhm.
Now.
to odpalam?
Trzeci meczek dopiero.
No, wiesz, no się pytam, bo może kurwa, nie wiem, kończycie wcześniej, nie?
Where are you?
Nie, nie, tylko zaczęliśmy.
Show yourself. Show yourself.
To ja...
Przed chwilą e, repa fajnie umarł, wiesz?
Ja to jeszcze szybkie.
Z fajnego ducha.
A.
Cicho.
Mam nadzieję, że zobaczę to na YouTubie albo no.
To nie wiem, czy to będzie na YouTubie.
Justin Rock.
Ja idę szybkie Z W i zaraz będę.
Okej.
Justin Rock. Justin Rock.
To się nagrywa?
Just... No nie chuchaj mi. Justin Rock. Justin Rock.
Przekameruję.
Justin Rock. Where are you?
O, Spirit, fajnie.
Fight me.
O kurwa.
Wyszedł z drugiego pokoju. Wszedł na dół. Co? Jak? Jak? Dziesiątego wyszedł! Twinsy? No chyba cię Bóg... Idzie do góry, idzie do góry, idzie. Idzie, nie zabijecie. No i do dziesiątego znowu wraca obok ciebie. No na dół idzie. Ale drzwi ci otworzył. <laughs> Zamknij do góry. <laughs> Nie otwieraj! Odcinek, nie otwieraj mi drzwi! Ja tu siedzę! Do góry idzie. Biurka znowu ci drzwi otworzy. Ale nie, nie otworzył.
Nie otworzył, ale kurwa ciemno mi tu. A, nie mogę światła zapalić.
Jestem.
<laughs>
Z czego się śmiejecie?
Moment otworzył Repowi drzwi.
A.
Patrz, Packer. Patrz.
Jaki kod?
No, zaraz. No, na czacie jest.
Aha, bo w teraz w dziecięcym jest sześć.
Wodę włączył. Packer, patrz na lewo.
O!
Czekaj.
Masz hunta. Witaj się w tym pokoju. Tu się respi. I przechodzi koło niego, nie?
No czekaj.
No Jezu.
No.
Tu się respi. Tam się respi i chodzi koło niego i mu drzwi otwiera, a on tu siedzi, wiesz? <laughs> On tu siedzi. I on, jak mu otworzy drzwi, zamykaj to, zamykaj to! O, ej, do innego pokoju idzie teraz. Turysta zmienił ten, czasem. No otwórz mu drzwi, no otwórz mu drzwi, no otwórz mu drzwi, on tam siedzi, czeka na, na ciebie. O, otworzył. <laughs> Ryba zamyka! <laughs> Zamknij repav!
Zamknąłem!
Paweł, otworzyły się! Nie, powiem, bo nie ma hunta już.
Kurwa jebana. Co mi będziesz otwierał drzwi, jak ci książkę chcę postawić? Gdzie on odpalił tą wodę?
Mroź, mroźne to Twinsy. Orby to żaden. Dotsy to wraith. Odciski palców to żaden. Pismo ducha to spirit.
Co jest? On w kiblu teraz siedzi?
Nie no, przez ścianę mógł to raz zrobić.
No.
Mm, przez ścianę będzie było głupio, no. Tym bardziej jak siedzi przy samym tutaj, przy tym krzesełku pod tym tym.
Wyłącz mi tą wodę.
Bo tu się respi, w tym, krzes- w tym krzesełku się respi.
No. I może mieć ręcza po prostu.
Mm.
I czasami na to głupio zwracamy uwagę, że w tym pokoju, gdzie coś się zrobił, nie?
E. E.
No też to jest takie mylne, no.
Okej.
Ciao.
Okay. Mm, psycha mi sitting.
No mi też pewnie, dlatego umarłem. A wiesz co, Paker, ja sobie patrz. Ja idę tak.
Spirit.
Poszedłem do wana. Wziąłem kruca, idę z krucem tak. Idę, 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 idę. I nagle repav hunt. Ja z tym krucem położyłem i umarłem. <laughs> I wsturlałem się na dół. Czemu spirit?
S Bo nie mam groźnych nigdzie.
No, jak będą twinsy. Czy mi to obojętne, nie? Przecież to nie ma po aktywności, nie? Że jest... Y... Hunt? Nie, dziewięć.
Pismo ducha.
No, okej. Okay. No to spirit, no, no ci się udało.
Dalej się nie odświeżyła tygodniówka.
No nie.
Dalej nie.
No.
Mi się wydaje, że licznik im się zjebał i chcieli to z niedzieli na poniedziałek dać, a dali z soboty na niedzielę.
Może.
To, co się stało z tą kością tutaj,
A bo ty nie widziałeś, no mogłeś mi pokazać.
to jest hit.
No Jezus, nie będzie widział teraz. Ej.
No po prostu.
Czekaj, ja mu ten, pokażę mu na tym. Ja mu pokażę na zdjęciu, nie będzie widział.